Przebadali dwanaście tysięcy leków. Część zwalcza COVID dziewiętnaście. Leki zwalczające COVID dziewiętnaście. Naukowcy odkryli ich kilkanaście. Naukowcy z wielu ośrodków na świecie przebadali około dwanaście tysięcy różnych preparatów, by znaleźć leki, które zwalczają SARS-C o V dwa. Odkryli, że jest ich co najmniej kilkanaście. Niektóre z nich można stosować razem, co jeszcze poprawi ich działanie. Za projekt odpowiadali naukowcy z Kalifornijskiego Instytutu Badawczego Scripps Research. W sumie przebadano dwanaście tysięcy różnych preparatów opisanych w bazie Reframe, stworzonej w dwa tysiące osiemnastym roku przy współpracy z Fundacją Billa i Melindy Gates w celu szybkiego znajdowania metod leczenia terapii opierających się obecnym terapiom. Badacze przeprowadzili testy na różnych ludzkich komórkach zakażanych SARS-C o V dwa. Już na wczesnym etapie pandemii COVID dziewiętnaście uznaliśmy, że bazę Reframe można wykorzystać do poszukiwania leków przeciw SARS-C o V dwa, mówi doktor Arnab Chatterjee, autor publikacji, która ukazała się w piśmie Nature Medicine. Współpraca wielu naukowców. W kolejnych miesiącach rozpoczęliśmy współpracę z różnymi ośrodkami zarówno w Scripps Research, jak i z partnerami krajowymi i międzynarodowymi, aby przyspieszyć odkrywanie leków, dodaje. Eksperymenty wskazały najpierw na dziewięćdziesiąt substancji, które hamowały namnażanie SARS-C o V dwa przynajmniej w jednym rodzaju komórek. W obrębie tej grupy trzynaście związków wykazało wysoki potencjał do użycia w leczeniu COVID dziewiętnaście ze względu na siłę i mechanizm działania, wpływ na wiele typów komórek oraz bezpieczeństwo. Cztery leki, halofantryna, nelfinawir, simeprewir oraz manidipina mogą wspólnie działać ze stosowanym już w leczeniu COVID dziewiętnaście remdesivirem. Niektóre z najskuteczniejszych przeciwwirusowych strategii wykorzystują koktajle, w których pacjent otrzymuje różne leki zwalczające infekcje, tak jak to ma miejsce na przykład w leczeniu zakażenia H I V, podkreśla współautor pracy, profesor Thomas Rogan. Łącząc różne środki można między innymi obniżyć ich dawkę, co wiąże się z redukcją skutków ubocznych. Nasilają działanie remdesiviru. To nie wszystko, dwa kolejne leki nasilały dodatkowo działanie remdesiviru. Jeden z nich, ryboprynę, testuje się pod kątem ograniczania nudności i chirurgicznych zakażeń. Druga substancja dziesięć deazaaminopteryna to natomiast pochodna witaminy B dziewięć. Najbardziej obiecujące substancje naukowcy przetestowali na hodowlach tkankowych oraz na zwierzętach. Badania trwają. Rezultaty otrzymane w testach na komórkach i zwierzętach są bardzo obiecujące, a potrzeba znalezienia terapii nadal pozostaje paląca, twierdzi doktor Peter Schult, prezes Scripps Research Institute.
Ważne jest, aby poszukując skutecznych i bezpiecznych metod, postępować według najściślej określonych reguł. Dokładność to najlepsza droga do znalezienia nowych terapii, które pomogą pacjentom, dodaje specjalista.